No wiedziałem, jak tylko usiądę, od razu przypomnę sobie, czego zapomniałem. Płatki mam, ale mleko? O nie, znowu trzeba wstawać. E, może Barbie się da namówić. Barbie! O nie, czemu ty znowu płaczesz? Och, przecież dawałam ci już wszystko. Zmieniłam ci pieluchę. Dałam mleko, zabawkę. Spałeś już dzisiaj. Co się dzieje? Cichutko. Barbie! Ken, ciszej! Barbie! Och, on znowu mnie nie słyszy. No pięknie, jeszcze drugie zaczęło płakać. Cichutko, zaraz do ciebie Ken podejdzie. Ken! Zapomniałam, przecież on mnie nie słyszy. Och, będę musiała do niego podejść. <laughs> Szybko, żeby tylko dziecko nie płakało za długo. No, wreszcie jesteś. Słuchaj, podałabyś mi mleko? Widzisz, usiadłem już i nie chce mi się wstawać. Ho, udam, że tego nie słyszałam. Zresztą ja też ciebie wołam. Przecież jesteś mi potrzebny. Mamy dwójkę dzieci. Sama sobie nie poradzę. Yy, no przecież, że poradzisz. Przecież masz jeszcze Chelsea, Stacy, Skipper. Przecież one są dziewczynami. Hej, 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 ja wszystko słyszę. I niestety, dzisiaj opiekuję się szkolnym chomikiem. Nie mam czasu na bobasy. Chomiczku, ewakuacja. Musimy uciekać. Nie bój się, nie zostawię cię. Piesku, nie bądź zazdrosny. Jutro już będę mogła się z tobą bawić, ale dzisiaj najważniejszy jest chomik. To ja raz na miesiąc mogę się nim opiekować, bo, bo takie mamy zasady w klasie. Także do jutra.
No, to sam widzisz, Ken. Nie masz innego wyboru. Zjedz śniadanie, ja ci nie podam mleka. Sam sobie je weź. I od razu bierz się za bobasy. Przecież taty też potrzebują. Szybko, Ken, nie ma czasu.
Pff, ale też mi problem. <laughs> Przecież opieka jest bardzo łatwa. Sama zaraz zobaczysz. Wszystko mi pięknie i sprawnie pójdzie. Ale chyba faktycznie nikt nie poda mi tego mleka. Muszę iść sam. Ach, do czego to doszło? Chociaż gdybym się skupił, to mógłbym sięgnąć to mleko. O, jeszcze chwila. Jeszcze moment. Dam radę. Jestem wysportowany. Ken, przecież kto jak nie ja. Ach, jeszcze kawałek. Dobra, och, ostatni raz. Byleby tylko nie wstać, ale mam walkę. Jeszcze moment. A, o nie.
Ken, co ci się stało? Co ty robisz? E, wszystko w porządku?
<coughs> Tak, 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 tak. Jak najbardziej. Nic się nie stało.
O, jest mleko. Świetnie. Chciałam się napić. Ach, nie ma to jak mleko na śniadanie. Mmm, pycha.
O, Stacy, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że pijesz mleko.
E, okej. Nie wiem, od kiedy tak dbasz o moje zdrowie, ale dobra. <laughs> Dzięki, to miłe.
Słuchaj, to przy okazji podaj mi to mleko. Z chęcią sobie doleję do płatków.
O, idealnie. Jest jeszcze mleko? Świetnie, dzięki. O, akurat resztka. Mmm, ale było pyszne.
No nie, moje mleko. Przecież już nie ma więcej. Teraz muszę iść do sklepu. Chyba już mi się odechciało tych płatków.
Ojejka, sorry Ken, zamyśliłam się. Co mam ci podać? Płatki? Ken, Ken, uhu, halo, mówię do ciebie. Ma minę co najmniej taką, jakbym mu coś zrobiła. <laughs> No nic, yy, pogadamy potem? Dobra, nieważne. Cześć.
Ech, a taką miałem ochotę na płatki.
A teraz chomika położymy spać. Hmm, jakiś śpiący mój chomiczek. To co, kładziemy się do łóżeczka? Mhm. Dobranoc. Dałabym ci buziaka, ale już chyba jesteś za bardzo zaspany. To, to, to pa, do później. Mhm.
Chelsea, co ty robisz? Przecież to jest łóżeczko drugiego bobasa. Chelsea, przecież chomik ma swoją klatkę, tam ma swój domek. Nie potrzebuje dodatkowego łóżka. Wyjmij go stamtąd, zaraz muszę bobasa położyć spać. No chodź, chomiczku, Barbie nas hm, nie rozumie. Znajdę ci inne miejsce do spania.
Hmm?
No dobra, a teraz gdzie jest Ken? Ken, na pewno zjadłeś już śniadanie. Chodź, potrzebuję twojej pomocy. Dzieci tak bardzo płaczą. Może one po prostu za tobą tęsknią. No dobra, dobra, idzie tatuś. Już przybywam z pomocą. Nie rozumiem, czemu one tak płaczą. Przecież zawsze doskonale sobie radziłaś.
Ale to bobasy. One czasami płaczą. No, nie wiadomo w sumie czemu. Po prostu trzeba je uspokoić.
Dobra, dobra, patrz i się ucz. Gdzie jest ten drugi szkrab?
A, tu cię mam. Chodź tu do mnie. Ken, przecież on śpi. Po co go budzisz?
Ojej, jeja, no już nie płacz. Zaraz wszystko będzie dobrze. No to może mleko, albo może zmienię ci pieluchę. To znaczy, nie, nie, nie. Barbie, zmienisz mu pieluchę. Nie wiem, czemu on płacze.
Nie płakałby, gdybyś go nie obudził. Przecież spał, mówiłam ci. Och, chciałam, żebyś mi pomógł, a tylko mi przeszkadzasz. Ale skoro już nie śpi, to weź go na spacer.
Co? Ja? Spacer? Nigdy nie byłem jeszcze na spacerze. I co? Jak mam sobie poradzić? To znaczy, nie, nie, nie. <clears throat> Poradzę sobie, to jest bardzo proste.
Hmm, skoro takie proste, to poradzisz sobie z dwoma bobasami na spacerze, proszę. No, trzymaj naszego maluszka. O, świetnie, ale pięknie wyglądasz.
O, dwa bobasy? To znaczy, <clears throat> dobra, poradzę sobie, tylko które to wózek?
Ken, no bez przesady. Nie musisz udawać, że się nie znasz. <laughs> Dobra, to ja idę na chwilę do pokoju, a ty się tutaj ładnie spakuj. Zaraz wracam.
Ale ja mówiłem serio. Barbie! O nie, poszła. Teraz już nie mogę się wycofać. Dzieciaki, idziemy na spacer. No dobra, zanim wpadnę w panikę, muszę pomyśleć, które to wózek. To, to, a może to? Hmm, bardzo ciężka sprawa. Co ja mam teraz zrobić? Które wybrać? Co by zrobiła Barbie na moim miejscu? Och, taki ciężki wybór. Zaraz przyjdzie i mnie wyśmieje.
Masz rację, piesku, dzięki. Przecież to jest na kółkach. To musi być wózek. Dobra, to teraz się zbieramy. Dzięki, piesku, spisałeś się na medal. Potem ci kupię jakąś super karmę w nagrodę. No dobra, jeden szkrab ląduje tutaj, a drugi tutaj. Ale jesteście grzeczni. Świetnie, to co? Ruszamy. Barbie, to ja wychodzę na spacer. Będę później, pa! Nie czaję, czemu ci ludzie tak się na mnie dziwnie patrzą? Przecież jestem czysty na twarzy i przecież dzieciaczki mnie też nie ubrudziły. Hm, bardzo dziwna sprawa. Uuu, nawet nie wiedziałem, że tutaj jest tak fajnie. Zobaczcie, dzieciaczki. Hm? Czemu tak się dziwnie? No nie, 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 tak nie leżymy. Moment, moment. Nie, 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 bo zaraz spadniesz. Bierz przykład z siostry, zobacz, jak ładnie siedzi. Szkoda, że nie wziąłem telefonu. Byłyby takie piękne zdjęcia. Jeszcze dzieciaczkom bym porobił. Ale może drugim razem. Spodobały mi się te spacery. <laughs> No i czemu Ken nie odbiera? Jejka, przecież już trzy godziny jest na spacerze. Zdecydowanie za długo. Jestem ciekawa tylko, w co je ubrał. Przecież zrobiło się bardzo wiecznie. Niech on wreszcie przyjdzie. Och, czemu on nie odbiera? Dobra, zadzwonię do Daisy. Może ona mnie chociaż uspokoi. Dobra, tylko muszę wybrać numer. O, y, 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 czyżby Ken, ale co, zapomniał kluczy? Y, już idę. Cześć, było otwarte. Ojejku, Barbie, co ci się stało? Czemu płaczesz? Ken nie odbiera telefonu. Gdzieś wyszedł z bobasami na spacer i do tej pory go nie ma. Ojejka, a długo już są? Trzy godziny. Ale czekaj, coś mi się wydaje, że tak, tam widziałam chyba telefon. Barbie, czy to jest jego telefon? Tutaj jakiś jest. Zadzwoń teraz. Okej, dzwonię. I co? Jest? Dzz, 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 dzz. Tak, to telefon Kena. Dzwoni. Tylko czemu on go nie wziął? Zapomniał? Wow, Barbie! Przecież dzwoniłaś do niego pięćdziesiąt trzy razy. Widzę to na telefonie, właśnie się wyświetliło. pięćdziesiąt trzy nieodebrane. Tylko czemu on jeszcze nie wraca? No sama nie wiem. I widzisz, dzwoniłam, dzwoniłam i nic z tego nie wyszło. Och, teraz już nic nie mogę zrobić.
Ken jest odpowiedzialny, na pewno nic się im nie stanie. Przecież na pewno daleko nie poszedł. Dobra, chodź do salonu. Musimy usiąść i chwilę pomyśleć. Barbie, ale nie dzwoń już do niego, przecież telefon jest w domu. Ach, no tak, ja po prostu jestem zdenerwowana. Cały czas chcę do niego dzwonić. Wiesz, mam nadzieję, że jednak nagle odbierze. Ale faktycznie, jak jest telefon w kuchni, to nie ma szans.
A co tutaj tak cicho? Bobasy pozasypiały? Wow, ale nowość. <gasps> Chomiczku! Nic ci się nie stało? Och, całe szczęście.
Nie, nie, Chelsea. Po prostu bobaski są na spacerku z Kenem. Niedługo wrócą.
A, to jednak dobrze mi się wydawało, że widziałam Kena. Już jest, niedaleko domu. A, fajnie, fajnie, że z bobasami wyszedł. To teraz może ze mną pójdzie na spacer.
E? Słyszałaś? Tak, wraca. Świetnie. Dobra, to czekamy. Udajemy, że nic się nie stało. Dobra. Cześć, Barbie. Jestem z bobaskami. O, Daisy. Widzę, że musiały być fajne plotki, jak mnie nie było. <laughs> Wykorzystałyście ten czas. Świetnie.
Cześć, no tak, tak.
Przyszłam, pogadałyśmy, wiesz, jak było super. Moje bobasy! Och, Ken, jak mogłeś? Barbie, umawiałyśmy się na coś innego. Och, dobra, nieważne. Tylko czemu one nie mają drugiej części wózka? I czemu w tylnej części jest drugi bobas? Ken, co ty narobiłeś? Zresztą to jest pojedynczy wózek, a podwójny jest w korytarzu. Och, coś ty narobił. Jak w ogóle wpadłeś na pomysł, żeby tak posadzić dzieciaki w wózku? Okej, teraz przynajmniej wiem, dlaczego wszyscy się na mnie dziwnie patrzyli. A ja myślałem, że po prostu im się <clears throat> podobam. Szczególnie, że patrzyły na mnie panie, a już w ogóle te, które miały dzieci. Myślałem, że naprawdę im się em, podobam. <laughs>
No pięknie, a one po prostu nie wierzyły, co ty robisz. Kto by pomyślał, że wpadniesz na taki pomysł?
Ale muszę przyznać ci rację, opiekowanie się bobasami wcale nie jest takie proste. Od dzisiaj, przyznaję, bardziej będę ci pomagał. To znaczy, najpierw musisz mnie nauczyć, bo jak widzisz, chyba mi nie idzie. <laughs>
No, chociaż tyle. Już pomijam, że miałeś ubrać dzieciaczki, a wzięły się w samych pampersach. Mm, ale jak widać, im się bardzo podobało. Całe szczęście. Ale ostatni raz, Ken, następnym razem, zanim wejdziesz, musisz mi się pokazać.
Ale jeden plus jest jeszcze tego taki, że po takim spacerze na dworzu szybko zasną i nie będzie problemu. <laughs> No to idziemy się położymy. No nie, ona już zasnęła. O jejka, jejka, masz tu misia? No, idziemy spać.
Zaraz jeszcze drugą położymy. Och, coś czuję, że dzisiaj będzie przespana noc. O, o, coś mi... Coś mi śmierdzi. Ej, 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 moment, to nie ja. Nie patrz tak na mnie. Może to pies. No nie, on też się nie przyznaje. To, ale to serio, Daisy, to nie ja. Ja się tylko odsuwam, bo nie chcę po prostu być oskarżany. No dobra, już przestańcie. Barbie? Czy to ty? No nie, nie spodziewałbym się tego po tobie. <laughs>
Ken, byłeś na długim spacerze z dziećmi. Rozumiem, że nie przebierałeś im pieluchy.
Ja? Nie, a po co?
No właśnie, dlatego teraz się nie dziw. Po takim długim spacerze, no musiało coś się wydarzyć w tej pieluszce. <laughs>
Dobra, już wszystko wiem. Yy, Okej, ale ja dzisiaj nie chcę jeszcze przebierać. Może jutro.
Na dzisiaj to już koniec lekcji. Jutro na spokojnie nauczycie przewijania. A, jestem ciekawa, jak sobie poradzisz.
Słuchajcie, w takim razie dzisiaj jeszcze Barbie przewija, no i kładziemy dzieciaczki spać.
No i kończymy dzisiejszy odcinek.
Fajnie, że z nami znowu byliście.
I coś mi się wydaje, że na koniec, jak zawsze, mają przygotowane dla Was pytanie i zadanie. Może nawet ja będę mogła coś zadać. Dzisiaj mamy dla Was aż dwa pytania. Pierwsze jest bardzo łatwe, ale to tylko kto oglądał będzie wiedział. No to uważajcie. Iloma dzieciaczkami, bobasami opiekował się Ken?
Wpisujcie liczbę w komentarzach, a my będziemy każdy komentarz sprawdzać i zobaczymy,
kto dokładnie oglądał bajkę i wie, ile było bobasów.
O, sam jestem ciekawy, kto za mnie trzymał kciuki. <laughs> O dobra, to teraz może Daisy, ty zrobisz drugie pytanie, a ja zajmę się zadaniem specjalnie dla Was.
Okej, dobra. To pytanie brzmi, kto podpowiedział Kenowi, które z rzeczy to wózek? Ale uprzedzam, to jest bardzo trudne pytanie, także tylko kto uważnie, naprawdę uważnie oglądał, będzie w stanie na nie odpowiedzieć.
No to co? Do dzieła! Piszcie komentarze, a my zaraz będziemy je sprawdzać.
Moment, moment, zostało jeszcze zadanie. Kto kiedykolwiek widział bobasa, albo u siebie w domu, albo u cioci, gdziekolwiek, nawet na podwórku, klika lajka.
Uuu, a bobasów jest dużo, także na pewno jakiegoś widzieliście. To słuchajcie, my się z Wami żegnamy. Piszcie komentarze na odpowiedzi, na zadanie też dawajcie lajki. No a my się widzimy w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie o subskrypcjach, bo kto subskrybuje, ten pierwszy ogląda odcinki, a chyba też chcecie być pierwsi. Przecież kto by nie chciał oglądać odcinków jako pierwsza osoba?
Hmm, ciekawe, kto ten odcinek oglądał jako pierwszy. Możecie się pochwalić. A tymczasem my się z Wami żegnamy. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już za chwilę. Na pewno się doczekacie. Cześć, hej, pa!